Witajcie, drodzy widzowie. Mili potrzebuje waszej pomocy. Została zaklęta przez złego czarnoksiężnika Mita w magiczny znicz. I aby się z niego wydostać, musi on zostać złapany przez 6 osób. Poczujcie się jak Harry Potter grający w Quidditcha i spróbujcie złapać znicz na zrzucie ekranu. Screenshot powinien obejmować cały wasz ekran i musi być na nim widoczna postać wasza i znicza. Następnie link do owego screenshota należy umieścić w komentarzu pod tym filmem. Spośród osób, które tego dokonają, zostanie rozlosowanych 6 osób, które otrzymają nagrodę w wysokości 50 platynek. Magda liczy na was. No i my w sumie też, bo ktoś musi w gildii główki naładować. Zatem powodzenia!